Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Arkadiusz Pietrzak i rzucimy sobie dzisiaj okiem na grę Circle od studia Ketchapp. Jak widzimy, mamy tutaj parę takich bajerów typu wywalenie reklam, achievementy, tablica rekordów, wyzwania. Wszystko w tej grze służy po to, żeby jakoś urozmaicić rozgrywkę. Bo jak już pewnie zauważyliście, gra w swoich założeniach jest bardzo podobna do Flappy Birda. To my tak jakby jesteśmy przeszkodą, bo we Flappy Birdzie musimy przelatywać pomiędzy tymi rurami. Tutaj jest odwrotnie, tutaj musimy utrzymać coś w środku. Czyli to my mamy dwie krawędzie, górną i dolną, mimo że jesteśmy okręgiem. I zetknięcie się którąkolwiek z tych krawędzi z linią, którą musimy utrzymać w środku, wiąże się no, z przegraną. Każdy punkt naliczany jest nie co odległość, a co podskok. Także im więcej podskoków, tym więcej punktów. Im więcej linia biegnie w górę, tym łatwiej jest zdobyć podskok. Wtedy szybciej można to zrobić. Dodatkowo możemy albo rozbijać diamenty, które znajdą się na naszej drodze. Wiąże się to z uderzeniem w diament krawędzią tego naszego okręgu. Ewentualnie jeżeli złapiemy go do środka, wtedy go zdobywamy i możemy go potem wydać na skórki dla naszych obręczy. Także gra w założeniach jest bardzo, bardzo prosta. Nie powiem, że wciąga jak nie wiem co, ale można się przy niej przez chwilę pobawić. I to wszystko. Zapraszam jeszcze do przeczytania tekstu na mobilestage kropka in. Trzymajcie się.